Witam Was serdecznie, drodzy widzowie. Ten sklep, a właściwie tą księgarnię, bo właśnie się dowiedziałem, że tu jest duża różnica pomiędzy nazwą sklep a księgarnia. Właściwie znam już wiele lat, chyba co najmniej z trzydzieści. I dzisiaj po raz pierwszy przez ten cały okres czasu postanowiłem tutaj zajrzeć, ponieważ jak tutaj się dowiedziałem, drzwi są zawsze otwarte. Dzień dobry, witam Panią serdecznie. Dla naszych widzów prosiłbym tylko się przedstawić i powiedzieć, gdzie jesteśmy.
Dzień dobry, nazywam się Zofia Reinbacher. Jesteśmy w Księgarni Polskiej w Wiedniu, Burggasse dwadzieścia dwa, siódma dzielnica.
Tak, i właśnie tutaj od ponad trzydziestu lat jest widoczna i egzystuje ta właśnie oto księgarnia, którą, tak jak już wspomniałem, znam. Proszę mi powiedzieć, jak długo właściwie pani tą księgarnię prowadzi?
Księgarnia otworzyła podwoje trzeciego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, czyli skończyła właśnie trzydzieści siedem lat.
Piękny okres. I ten cały czas prowadzi pani tą księgarnię, czy trochę...
To znaczy zakładaliśmy księgarnię we dwójkę, nieżyjący już od osiemdziesiątego szóstego roku profesor Andrzej Zięba, skądinąd matematyk, i ja.
Przejdźmy teraz do książek. Widzę tu naprawdę bardzo wiele książek i bardzo wiele interesujących, tak jak w księgarni, ale jest to taka moim zdaniem specyficzna księgarnia.
I jak to w księgarni?
Czy mogłaby pani coś nam opowiedzieć o tym, co tutaj polscy czytelnicy, a być może nie tylko polscy, być może też austriaccy czytelnicy mogą znaleźć?
Prowadzi, znaczy, sprowadzamy oczywiście każdą książkę, czy polską, czy niemiecką. W książki polskie, znaczy szukamy również książek antykwarycznych, wyczerpanych, w zależności od tego, no, czego szukają nasi klienci. Na miejscu mamy, uważam, dość szeroki wybór beletrystyki i to beletrystyki takiej no, poważniejszej, ale również książek no, takich lżejszych, rozrywkowych, nie wiem, romansów, kryminałów, czy tam, jakby powiedzieć, no, takich książek do poduszki. Mamy również dział odwrotny, jak ja to nazywam, czyli dział książek w języku niemieckim, polskich pisarzy w niemieckim przekładzie. Jest to oczywiście głównie możliwość podarowania czegoś niemieckojęzycznym znajomym, ale mamy też no, grupę klientów niemieckojęzycznych bez żadnych związków z Polską, którzy po prostu odkrywają na półkach różnych dziwnych pisarzy, o których nigdy nie słyszeli.
Dziwnych i być może też ciekawych, no bo jednak...
No, no ja powiem, to dziwnych to było, to był niewymówiony cudzysłów. No bo jak wymówić cudzysłów?
Wiem. A teraz niech mi pani powie, jakie właściwie tematyki można tutaj u pani znaleźć, bo tak jak się przyznałem, bo jestem dzisiaj po raz pierwszy, jestem naprawdę zachwycony, ale widzę, że ma pani i romany, i Polnisz, i tutaj jakieś encyklopedie, czyli właściwie
Mam, mamy duży wybór powieści, również jakiś wybór historii i biografii, znaczy książek historycznych i biografii, jak również reportażu, polskiego reportażu literackiego. Natomiast na zamówienie sprowadzimy każdą książkę, od obsługi jakiejś maszyny po książeczkę dla dzieci. O, jeszcze trzeba wspomnieć o dziale dziecięcym, który tutaj mamy.
być może przejdźmy się do działu dziecięcego,
Mamy to w dziale dziecięcym y, mamy oczywiście no, wybór książek dla dzieci, dla młodzieży. Staramy się również mieć wersje niemieckojęzyczne polskich pisarzy, jako przykład takiego bliźniaka, ponieważ w końcu y, dzieci mają często niemieckojęzycznego rodzica i polskojęzycznego rodzica. Y, Można czytać i w tym języku, i w tym. Takich książek jest sporo. Tutaj mamy na przykład, proszę bardzo, popularną naukową, bardzo fajną książkę o pszczołach, czy seria o drzewach. Niebawem też ukaże się bardzo, po niemiecku bardzo zabawna, aha, nie powiedziałam za dużo, bo właśnie sprzedałam i nie mam, ale
czyli inaczej mówiąc, książki dla dzieci i nie tylko sprzedają się i jest zainteresowanie.
to znaczy, generalnie rzecz biorąc, księgarnia istnieje trzydzieści siedem lat i gdyby nie było zainteresowania, to by nas nie było. Prawda? Nie, nie, nie stalibyśmy tutaj. Naszymi klientami są również biblioteki i tu chciałabym wspomnieć, że w Wiedeńskiej Bibliotece Publicznej jest bardzo duży dział polski i to i dziecięcy, i młodzieżowy, i książki dla dorosłych. W, w bibliotece przy stacji Burggasse Stadthalle na górze te książki są ustawione. Oczywiście one są w ciągłym ruchu, ale tam jest bardzo duży wybór tytułów i wystarczy spojrzeć do katalogu i jeżeli książka jest akurat w czytaniu, można ją sobie zarezerwować. Bardzo zapraszam, bo to fajny budynek, przyjemny, życzliwy, przyjazny.
No i właściwie zostanie mi tylko naszych widzów zaprosić, ale zanim jeszcze oficjalnie zaproszę, e, chciałbym spytać, od której do której godziny nasi rodacy mogą tutaj do pani zajrzeć?
A mamy, mamy, mamy bardzo nietypowe godziny otwarcia. To jest bardzo dobre pytanie. Mianowicie księgarka lubi długo spać. W związku z czym otwieramy o czternastej, ale zamykamy o dziewiętnastej, czyli po południu. Można wrócić z pracy, zjeść kolację i wybrać się do księgarni. W soboty e, otwieramy o dziewiątej, to tak dla wyrównania, żeby był jeden dzień przed południem. Zamykamy natomiast do dwunastej trzydzieści. Z tym, ponieważ jesteśmy w tej chwili w połowie czerwca, e, w miesiącach letnich w soboty księgarnia jest zamknięta. Miesiące letnie dla mnie to są lipiec, sierpień i wrzesień.
I tym aspektem, drodzy widzowie, ja tutaj stałem z boku, podziwiałem książki, tak więc nie widzieliście mnie przez chwilę. Tym aspektem chciałbym się z wami pożegnać z tego wyjątkowego miejsca, które już po raz trzeci powtórzę, tyle lat przyjeżdżałem, widziałem, a jednak po raz pierwszy dzisiaj tutaj zawitałem. Życzymy wam wszystkiego dobrego, zapraszamy tutaj w fachowe ręce. No i do następnego News Dnia. Pozdrawiamy was serdecznie.